Ojciec Pio zachęcał do codziennej modlitwy różańcowej i powiedział do ojca Pellegrina: jeśli codziennie będziesz odmawiał różaniec, zostaniesz aniołem. To co? Zaczynamy. Słuchajcie, ojciec Pio kochał różaniec i to jest piękne jego zdanie, które właśnie nam pokazuje, jak ważna jest ta modlitwa. Tę modlitwę dała nam Maryja, różaniec. To jest modlitwa, tak powiem, no, najpewniejsza po prostu. Najpewniejsza, jaką, jeżeli chcesz być prowadzony wiarą, odmawia różaniec. To jest modlitwa, która nas otwiera w takie ogrody Matki Bożej. Otwiera nas w te przedsionki niebiańskie. Otwiera nas na niebo, otwiera nas na Maryję. Otwiera nas. I to jest ciekawe, chyba ojciec Pio powiedział, bo gdzieś to czytałem w tej książce, którą dostałem, że tak powiem, od ojca Pio, bo taki fajny chłopak podszedł do mnie w kościele parę miesięcy temu, powiedział: pan Stanisław Sadowski? No ja, no ja taki miałem doła, to, no to ja jestem. I właśnie mówi tak: mam dla pana książkę, super książka, najlepsza książka, jaką przeczytam ojcu Pio. I powiem, no genialna książka, genialna po prostu, super, e, módl się i ufaj, o, tego wydawnictwa, tego, super książka, Esprit wydał. I słuchajcie, no tak ojciec mi dał kuksańca przed swoim światem. Niestety to nic się nie nagrało, ale słuchajcie, ja was jedną sprawę, właśnie jest różańcowy ten miesiąc, módlmy się za siebie. Za tych wszyscy oglądają kanał, wstawiajcie tam zawsze prośby, jakie macie, wstawiajcie tego i to dawajmy sobie taką intencję codziennie. Za tych, co oglądają kanał, za tych, co w komentarzu coś napisali, za podopiecznych Ojca Pio w szczególności też, co oni pomagają, żeby ten kanał istniał. To piękne sprawy. Właśnie, żeby tak tworzyć też taką wspólnotę duchową wokół tego kanału. Módlmy się za siebie nawzajem, żebyśmy też zostawali aniołami. Czemu ta modlitwa jest modlitwą daną nam przez Matkę Bożą? Różaniec. Ojciec Pio nam pokazuje, żeby ta modlitwa nas prowadzi. Właśnie przez życie, przez, yy, przez nasze zmagania, trudy. Ona daje nam wytrwałość. I biskup Fulton Sheen powiedział jakieś piękne zdanie. Jeżeli chcesz kogoś nawrócić, naucz go różańca. Albo porzuci wiarę, porzucając różaniec, albo wytrwa w wierze, odmawiając codziennie różaniec. Ta modlitwa się uczy wiary. Ona otwiera nas na Maryję, otwiera. Maryja dała tą modlitwę. Tak jak Pan Jezus dał nam modlitwę Ojcze Nasz, tak Maryja dała różaniec. To jest taka, ja myślę, żebym nie wytrwał jako katolik, to bym codziennie odmawiał całego różańca. Jak sobie tak myślę, to jest tak potężna modlitwa. Ja ostatnio dałem taką reperkusję o naszym, mieliśmy protest w Aleksandrowie Łódzkim przeciwko bluźnierczemu festiwalowi.
Ohydny festiwal, bluźnierczy. Tam wręcz doszło do bluźnierczego ścięcia kukły z w formie zakonnicy. To była zakonnica, kukła taka i już ścięto jej głowę. Jakby to była kukła jakiegoś Żyda, to by był straszny protest. No ale jak jest kukła zakonnicy, to sobie można, bo katolików to można obrażać. Prawdziwą wiarę można obrażać. To jest taki absurd liberalizmu. Prawdę, dobro, piękno można niszczyć zawsze. Co, co widzicie, ojciec Pio mówi tutaj? Jeśli codziennie, widzicie, to jest bardzo ważny warunek w życiu różańcowym, w życiu wiary, potrzeba codziennego wysiłku. To nie może być wysiłek raz na rok, raz na tydzień. To jest codzienna walka, codzienne zmaganie się z samym sobą, z naszymi wadami, słabościami, a też dążenie do Maryi. Dążenie do niej. Ona jest centrum naszego życia, powinna być. Tak jak to pięknie mówi Alfons de Liguori, po prostu pięknie pokazuje właśnie chwałę Maryi. Chwałę, ona jak ratuje grzeszników, ona jest matką, ona jest królową. Jeżeli mielibyśmy problem u króla jakiś, byśmy poszli do jego matki. Do królowej. Królowa była miłosierna zawsze. Królowe są miłosierne, królowa się wstawił króla. Ona jest włada światem, ale co więcej właśnie, Maryja jest matką, matką Boga, więc tutaj największy jej przywilej, to, że urodziła Boga. Więc ona ma ogromne łaski, że nam wyjedna. I co jest ciekawe, dlaczego właśnie Maryja, u Maryi możemy wyjednać wszystko i ona da nam wszystko, o co ona poprosi Boga, to Bóg jej da. Bo ona nigdy nie poprosi Boga o coś, czy on by nie zaakceptował. Pan Bóg tak jakby właśnie, jak Ludwik de Montfort mówi, on udziela jej takiego przywileju, że od, tak jakby władzy nad Bogiem prawie, że takiej w przenośni, że co Maryja chce, to Maryja osiągnie. Dla nas to wielka taka radość, wielkie zaufanie. Trzeba, trzeba więc się modlić dużo i codziennie. I co jest ważne, ojciec Pio dalej mówi, jeżeli będziesz odmawiał różaniec, a więc trzeba ten różaniec też odmawiać dobrze. Ale ja myślę, ważna sprawa, czasem popadamy w taką tendencję, że myślimy, że dobre odmówienie różańca to jest wtedy, kiedy czujemy takie bąbelki w brzuchu. Takie fajne, takie, czy tego, czy tak, o, tak fajnie było dzisiaj na modlitwie, czy tego. Słuchajcie, uczucia mogą bardzo nas zwodzić. Właściwie często taka modlitwa wytrwała. Patrzy się na obraz w kościele, patrzy się na Maryję, z tobą trwam. Przychodzą różne trudne myśli, przychodzą różne zmagania. Trzeba w takim pokoju to ofiarować. W takim spokoju, no, przyjmuję te myśli, przyjmuję je z trudy, ale wracam do Ciebie, Maryjo. Skupię się na Maryi nie nerwowo, nie w jakiś sposób taki szaleńczy, trudny, ale w takim spokoju, w takim pokoju ofiarować te wszystkie trudy i ofiarować się Maryi. Przychodzą często trudne myśli, często jakieś lęki mogą nas się pojawiać, rzeczy odzywają się w nas. To ofiaruj te wszystkie rzeczy, trudy na modlitwie różańcowej.
Ofiaruj je Maryi. Ofiaruj w spokoju takim, takim głębokim takim pokoju. Maryjo, Ci to oddaję. Jesteś moją matką, pod Twój płaszcz się chowam. I idziemy dalej. I ważne jest, bo czemu trzeba tak nie skupiać się na tym, żeby była modlitwa perfekcyjna, bo wtedy nigdy nie odmówimy. Wręcz pamiętam, mój założyciel, założyciel T F P, profesor Pino Correa de Oliveira, dał właśnie taką zasadę, że odmawia cały różaniec dziennie, zachęcał. Cały różaniec. Ojciec Pio odmawiał trzydzieści cztery różańce dziennie, ale nie mówił, że każdy ma tak odmawiać. Więc to nie jest tak, że mamy teraz wszyscy odmawiać codziennie trzydzieści cztery różańce. No, zachęcam do całego przynajmniej. To są trzy części, to już jest dużo, więc warto. Ale czemu warto też taki cały różaniec odmawiać? Bo, bo wtedy tworzy się taka polaryzacja w naszym życiu. Tworzy się takie bardzo wyraźne ten, wybieram czas dla Boga. To jest konkretny czas dla Boga. To jest czterdzieści pięć minut, to jest godzina dla Boga. Można to sobie podzielić z rana, po pracy, wieczorem, że to był konkretny czas dla Boga. Że to nie było takie za, za mało, za dużo, właśnie, ale to jest konkretny czas, więc wtedy muszę wybrać. Nie obejrzę serialu, pomodlę się. Nie obejrzę czegoś głupiego, tylko pomodlę. Wyjdę na spacer, wcześniej wysiądę na przystanku, żeby się pomodlić na różańcu. Będę szedł. I co jest ważne, bo właśnie, że ta modlitwa to nie musi być idealna. Jakaś taka, nie wiadomo jaka. Ona nie musi być. Właśnie nie skupiajmy się na tym, że ta modlitwa była idealna, perfekcyjna, a żeby była. I z czasem ona będzie coraz lepsza. Z czasem, ale to jest, to będzie za pięć lat, za dziesięć lat. To nie jest tak, że to przyjdzie od razu. Więc ojciec Pio zachęca go właśnie, że codziennie zostaniesz aniołem. Więc widzicie, ta modlitwa przemienia człowieka. Sam fakt, że my się modlimy z Maryją, sam fakt, że z nią przebywasz i trzeba to traktować jak takie spotkanie z Maryją. Jak to jest spotkanie właśnie z nią, że ofiaruję kwiatek. Ofiaruję różę, ofiaruję jej tego. Codziennie sto pięćdziesiąt róż ci Maryjo daje. I co jest ważne, właśnie sobie przypomniałem, na założenie profesor Pinho de Oliveira miał taką ważną zasadę właśnie, żeby odmawiać cały różaniec i ktoś powie, ale lepiej odmówić jedno dobrze zdrowaś Maryjo niż cały różaniec. A tu jeden święty właśnie mówił tak do drugiego gościa, który tak mówi, że lepiej cały różaniec odmówić, lepiej jedno zdrowaś. Odmów jedno zdrowaś Maryjo bez rozproszeń. I ten gościu nie umiał dokończyć zdrowaś Maryjo bez rozproszeń. Więc trzeba oczywiście nie mechanicznie, nie byle jak, trzeba sobie czasem może postawić mniej, ale warto sobie wymagać od siebie, warto sobie stawiać. I też, żeby często ta modlitwa, często my się popadamy, ja to po sobie widzę takie, a trzeba na, na siedząco odmówić, żeby było wygodnie, żeby ten. Trzeba się wymagać. Trzeba się wymagać, żeby, żeby ta różaniec, często nawet na kolanach, właśnie żeby wracać do tego, żeby klękać przed Bogiem. Tak jak mówi ojciec ksiądz Pawlukiewicz, pamiętam, ile ty de facto poświęcasz Bogu na kolanach?
Bo z tej modlitwy na kolanach rodzi się bardzo ważne. Ja trwam przed Bogiem na poważnie, tak. Oczywiście, każdy, jeżeli ktoś może, bo to różnie bywa, ale żeby trwać przed Bogiem na kolanach, bo my mówimy czasem, modlę się pracą, modlę się tym, modlę się opieką nad dziećmi, ale czy de facto to jest też ta modlitwa różańcowa? Czyli trwam na kolanach, a więc słuchajcie, pomódlmy się za siebie, Zdrowaś Mario, ty za mnie, ja za ciebie, wszyscy za wszystkich tam. Pomódlmy się, tłączmy taką właśnie rodzinę tutaj duchową z tego kanału, aby się rozwijał, aby dalej wytrwaliśmy tutaj z Ojcem Pio, kolejne lata, kolejne poświęcenia. I to jest ważne, jeżeli codziennie będziesz odmawiał różaniec, zostaniesz aniołem. Odmawiajmy go dobrze, codziennie, najlepiej cały, dążmy do tego, żeby właśnie wyrwać się z takiego letargu, z takiej byle jakości w życiu i wybierać czas dla Boga wtedy. Wybierać konkretny czas dla Boga, a zostaniemy aniołami. Sama Maria.